Kwiecień dosyć mocno przeplata, trochę zimę, trochę lata i tutaj powiem Wam szczerze, że trochę zimy było widać na samym początku kwietnia od 1 do 10, ale najnowsze aktualizacje modeli numerycznych widzą ciepło, nawet temperatury do 20 stopni Celsjusza. Informowaliście mnie, że model GFS co jakiś czas tutaj pokazuje mimo tego wszystkiego te wyższe temperatury, mimo tych chłodnych trendów, ale teraz podchwycił to również model ECMWF. Ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe, dlatego zapraszam do szybkiej analizy, do szybkiego omówienia, co tutaj by się nam działo. Zerkam sobie na początku na model GFS i widzimy, że temperatury na wysokości 850 hektopaskali po czwartym wcale by się nie obniżyły tak mocno, wcale by nie spadły do tych bardzo niskich wartości, ale raczej by rosły. Rosłyby dlatego, bo ciepła masa powietrza, tutaj zaznaczona kolorem czerwonym, masa, która według przy przystawieniu do lat 79-2010 byłaby tutaj z odchyleniem dodatnim, takim dosyć mocnym. I ta ciepła masa powietrza, mimo napływu chłodnych mas powietrza na chwilę, dotarłaby 5, 6, 7 nad Polskę i nad tą Polską by dominowała przez pewien czas. Dlaczego? Dlatego, bo niże, które wcześniej ten model widział, że one przejdą sobie przez Polskę, zaciągając te chłodne powietrze z północy, raczej tutaj bardziej będą skierowane na północ. I one oczywiście będą zaciągały te chłodne powietrze, ale ono już z takim impetem między innymi do Polski docierać nie będzie. Temperatury będą wyższe. No i to dosyć ciekawe wyliczenie, powiem, bardzo nawet ciekawe. Sprawdźmy, jak to wygląda pod kątem temperatur samych w sobie. Szczególnie po czwartym widać na wysokości 2 metrów w Europie Środkowej wyższe temperatury. No, szczególnie w Europie po części zachodniej i środkowej, ale również i w Polsce te temperatury byłyby wyższe od tej średniej wieloletniej. To by wskazywało, że mielibyśmy dosyć ciepły epizod 7, 8, 9. No, wygląda to dosyć interesująco. To jest już troszeczkę dalsze wyliczenie modelu GFS, no ale warto sprawdzić, jak te temperatury wyglądałyby już bezpośrednio w Polsce. No, jest to naprawdę bardzo intrygujące, więc sprawdźmy sobie. Pierwszy i drugi bez większych zmian. Tu się za dużo nie zmieniło pod kątem pogodowym, ale już trzeciego zauważymy, że gdzieś tam od Polski południowej zaczęłoby do nas docierać cieplejsze powietrze. Natomiast ciekawe rzeczy zaczynają się dziać po piątym, szóstym. Zobaczcie, już szóstego Polska Zachodnia 20 stopni Celsjusza, Polska Centralna 16, Polska Północna Wschodnia 14. W nocy oczywiście temperatury niskie, ale na poziomie 6-8 stopni Celsjusza. I później widzimy, mamy siódmy. Tu już temperatury powyżej 20 stopni Celsjusza praktycznie w całym kraju. W nocy spadki do 6, 7, 8 stopni Celsjusza i następnie również widzimy te wzroty.
Te wzrosty, o, w ten sposób powiem, te wzrosty. No i sprawdzamy sobie dalej. Ósmy, również z wyższymi temperaturami, ale już nie tak. Widzimy, że ta masa tego cieplejszego powietrza zaczyna się oddalać powoli od nas, zaczyna być wypychana bardziej w kierunku Europy Południowej. No i cóż, sprawdźmy sobie jeszcze model ECMWF, jak ten model widzi tą sytuację. No i tutaj już się skupiamy na temperaturze na wysokości 2 metrów nad ziemią. No i zobaczcie, tu widzimy, że od południa również do Polski docierać będzie cieplejsze powietrze, które już 4 będzie właśnie w tej Europie Południowej. Przy czym będzie tutaj bardzo mocne starcie tych dwóch mas powietrza, tego cieplejszego, które będzie osiągało 20 stopni Celsjusza i tego zdecydowanie chłodniejszego, które będzie cały czas na północy Europy się znajdowało. Bardzo to ciekawe i powiem Wam szczerze, sam jestem bardzo mocno zainteresowany. Jak to będzie dalej wyglądało? 6 widzimy podobnie. Europa Południowo-Wschodnia i tutaj daleko na wschodzie temperatury do 20-22 stopni Celsjusza. Polska Południowa również, ale Polska Północna z bardzo niskimi temperaturami. Siódmy prawdopodobnie widać jeszcze mocniejsze różnice temperatur między Polską Południową, Centralną a północno-zachodnią, gdzie te temperatury byłyby zdecydowanie niższe. Widzimy bardzo mocny rozstrzał tych temperatur. Model ECMWF w tym po prostu przoduje. Szczególnie to widać 8, kiedy to w Europie Centralnej i w Europie Wschodniej mielibyśmy temperatury naprawdę wysokie, bo nawet 23-24 stopnie Celsjusza, a w Polsce, a w Europie, przepraszam, Zachodniej te temperatury byłyby po prostu zdecydowanie, zdecydowanie niższe. To by nam dało bardzo mocną anomalię temperatur, szczególnie tutaj w tym pasie Europy Wschodniej, po części też Europy Centralnej, a na zachodzie zdecydowanie te temperatury byłyby po prostu niższe od tej średniej wieloletniej. Działoby się tak to oczywiście za sprawą tutaj ścierania się tych dwóch mas powietrza, przede wszystkim tego spływającego z północy i te chłodne powietrze, ono by praktycznie wpychało to cieplejsze w kierunku Polski. No, powiem Wam szczerze, że no, wygląda to dosyć imponująco, dosyć imponująco. Sprawdźmy, jakby to wyglądało bezpośrednio już na wysokości 850 hektopaskali. Cofnijmy się zatem. Ta sytuacja byłaby raczej dla nas też dosyć niebezpieczna, bo prawdopodobnie mielibyśmy gdzieś bardzo głęboki układ niskiego ciśnienia, który znajdowałby się na zachód od naszych granic i ten układ zaciągałby z południa zdecydowanie cieplejsze powietrze, między innymi do Polski, ale z drugiej strony przynosiłby również bardzo mocne ochłodzenie z zachodu. Przypomina mi to oczywiście niże, które wędrują często z południa i to dosyć dynamiczne niżej. I tak by tutaj właśnie było, gdyby ta sytuacja miała miejsce, co jest na razie bardzo mało prawdopodobne. Mielibyśmy dosyć silne burze w Polsce centralnej i w Polsce północnej. Wynikałoby to z tego, że ta ciepła, bardzo niestabilna masa powietrza docierałaby z południa między innymi do Polski, natomiast na zachodzie intensywne opady śniegu z racji tego, że tam przede wszystkim znajdowałaby się chłodniejsza masa powietrza. Energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji też troszkę by tam było, więc no, wszystko wskazuje na to, że to byłaby naprawdę bardzo dynamiczna sytuacja pogodowa. 7, 8 i 9. Natomiast tutaj zdecydowanie to jest bardzo daleki termin i to widzi model ECMWF. Być może to była tylko i wyłącznie jedna wrzutka. Traktujcie to w ramach ciekawostki, nie w ramach prognozy, ale chodziło mi o to, żeby Wam pokazać bardzo ciekawą możliwość, która mogłaby się pojawić. Z jednej strony zaciągnięcie tak ciepłych mas powietrza powyżej 20 stopni Celsjusza jest nadal nienaturalne w kwietniu, to znaczy ono jest powiązane z czymś, czyli tak jak tutaj w tym wypadku z bardzo głębokim układem niskiego ciśnienia, który z południa zaciągałby do nas zdecydowanie cieplejsze powietrze, ale też byłoby to okraszone z pewnością burzami, opadami i taką niezbyt ciekawą pogodą. Jak będzie, oczywiście zobaczymy, a my widzimy się w kolejnym materiale.
Pomóż w rozwoju tego kanału. Zostaw reakcję pod filmem, napisz komentarz, zasubskrybuj kanał. Możesz wesprzeć nas na YouTubie, Patronite bądź po prostu stawiając kawę. Za całe wsparcie dziękujemy. Zainstaluj monitor burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce. Nie daj się pogodzie zaskoczyć.